Witam was w kolejnym odcinku. Słońce jeszcze dzisiaj świeci fajnie. Mamy dzisiaj, o sorry, mamy dzisiaj dwudziestego czwartego marca. Piękna pogoda, zresztą myślę, że u was też. Słonko fajnie świeci, cieplutko. Na ten moment mamy zasadzone wczesne ziemioki, mamy zasioty owies i mamy dość fajnie poschodzony czosnek. Jak widać na załączonym filmiku. Czosnek już ma miejscami nawet fajne, dobre dziesięć centymetrów. Fajnie poschodził. Miejscami są tam jakieś dziurki, jakieś przerwy, kiedyś tam nie wylazły, ale jest, jest ok, podoba mi się to. Fajnie to wygląda. Czosnek zieloniutki, zdrowiutki. Piękna sprawa. I co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku yy, zabiera się za przeplewienie i spulchnienie tej ziemi troszkę. Yy, troszkę to zruszyć, powyrywać taki, widzę, kępki trawy się popuszczały. Yy, wyczyszczymy to, wysprzątamy, bo yy, w tym roku yy, będziemy próbowali czosnek ściółkować słomą. Słomy mamy jeszcze naszej. Została nam z, z, z zeszłego, zeszłorocznego pszenżyta. Będziemy ściółkowali. Yy, czemu będziemy ściółkowali? Roz, ograniczymy yy, straty wody, bo nie paruje, bo gleba jest takoby ocieplono. Druga rzecz, zakładając, że sprawdzi się to według tego, co było we folii w zeszłym roku pod pomidorami, powinno być dużo mniejsze zachwaszczyni. Będziemy widzieli, czy się to sprawdzi, czy się to nie sprawdzi. Yy, mamy do zaściółkowania pięć grządek. Yy, wychodzi tego powierzchniowo raz, dwa, trzy, cztery, około pięciu metrów, czyli będziemy ściółkowali plus minus dwadzieścia pięć metrów yy, kwadratowych. Yy, no i co? Zabiera się za, za okopanie tego, spulchnieni wypleci i potem będziemy pomalutku brali, słoma po słomie będziemy zwozić i będziemy to, yy, będziemy to ściółkować i zabezpieczać od wszystkich chwaściorów i innych niepożądanych czynników, kiedy chcemy jak najwięcej uniknąć, żeby mieć jak najmniej roboty z tym, bo w tym roku warzywnika mamy, yy, kolejny rok mamy więcej. Yy, no i trzeba ta robota usprawniać, trzeba to jakoś yy, tak poukładać, żeby, żeby nie robić jak za dużo, a też nie opylać tego, nie, nie, nie truć tych, tych warzyw. Także jadymy ekologiczno słoma, pierwszy rok próba ze ściółkowaniem, także startujemy.
Do takiej roboty używam takich gwiazdek. Gwiazdki są, jakby ktoś chciał wiedzieć, zakupione w sklepie rolmarket kropka p l. Jakiś już kiedyś rok u nas. Gwiazdki są dwa rzędy gwiazdek, luźno kręcących się i nóż. Moim pomysłem są przerobione, bo tu były na nakrętki. Tu była taki, taki pręt z gwintowanymi końcami. Moim pomysłem jest to przerobione na podkładka z zawleczką, bo tam te nakrętki się luzowały albo dociągały, przestawało się to kręcić. Także ja to przerobił w taki sposób. No i postawiam wam statyw i możecie obejrzeć, jak to, jak ta robota tym idzie. I takim oto sposobem, przy pomocy yy, tych gwiazdek, ile to zajęło? Może dziesięć minut. Wiadomo, że mi to zajęło pół godziny, bo nagrywałem, ale samej roboty dziesięć minut, może nawet nie. Więc do takich, jakby to powiedzieć, mało, mało zachwaszczonych yy, upraw, oczywiście przygotowanych pod konkretny rozstaw, to takie narzędzie się bardzo dobrze sprawuje. Yy, fajnie to uprawia. Tu ziemia, powiem wam, tu ziemia naprawdę była zbito. Widzicie, tutaj opieram się całą wogą. Tu się nic nie odciska. Tu, tu ta ziemia jest dość, dość fest po zimie zleżało. A te gwiazdki bez problemu to kruszą. Nie trzeba nawet tam jakoś zbytnio wielkiej siły. I po jednym takim przejeździe, widzieliście też na zwolnionych tempach, tempach, jest tako fajnie gruzełkowata struktura tej ziemi. Także nie będzie ją zasklepiać, nie będzie się zaskorupiać. Elegancko robota potem wygląda.
Problem jest właśnie z takimi bardziej pi-, piaszczystymi terenami. No ale tam czym by nie zrobić, to, to ta ziemia będzie tako, tako zlewno, tako zsypno. No a tu mamy fajnie uprawione czosnek. Pierwsze, pierwsze pleci dwudziestego czwartego marca. No i będziemy się teraz zabierali za słomowanie, za ściółkowanie całego tego, całych tych grządek. Zaczęliśmy już ściółkowanie. Gosia z małym też posypują. Rośnie mały gospodarz. Tu już mam rozsypane. Czosnek widzicie, fajnie wystawo z niego ten większy. Z tej słomy. Fajnie to, fajnie to wygląda. Jest dość grubo zasypane, także myślę, że te, że te chwaściory się tu nie wypchają. Yy, na taki, na taki jeden, yy, jedna grządka poszło mi no nie prawie pół bali. Yy, no i tak pomalutku, pomalutku zasypujemy. Jutro wam tu jeszcze yy, zaprezentuję to w fajnym świetle, żeby to było widać. Yy, I tak wygląda efekt ściółkowania słomą yy, czosnku. Teraz te, yy, te ujęci nagrywam wam po jakichś yy, dwóch dniach od, od zasłomowania. I widzicie już te czoski, które były większe. Nie, nie odkryło ich, elegancko same se wylazły. Yy, wycięły się przez ta, przez ta słoma bez problemu. Yy, wyrosły se do góry. Już tempo, tempo wzrostu mają już ogromne. Już praktycznie z dnia na dzień rosną po parę centymetrów. No i takim, takim sposobem, takim pomysłem chce się uchronić od nadmiernego, nadmiernego plecio tego czosnku. A co z tego będzie, to cały sezon pokorze. Dzisiaj sytuacja jest taka, obejrzymy co będzie po tym, jak, jaka będzie pogoda, jak się będą kształtowały yy, wszystkie tam warunki, co się będzie działo z tym czosnkiem, czy nie dostanie jakichś chorób grzybowych, yy, jak na niego będą roboki reagować, czy trzeba będzie coś pomóc, czy nie trzeba będzie pomóc. W każdym razie od chwastów zabezpieczymy się, się tak. A ostatnio już też uprawiłem warzywnik. Cały na głęboko, około dwadzieścia centymetrów. Agregatem jest, jest dość konkretnie przeryte, wyrównane. Fajnie to wygląda. No i szykujemy, szykujemy warzywnik pod nowe uprawy. W nowym sezonie kolejne wiosenne zasiewy, sadzenia. Także bydźcie z nami, oglądajcie filmiki. A jak plony obrodzą, to też zapraszamy do nas po, po warzywa z naszego, z naszego małego yy, rodzinnego gospodarstwa. A tu jeszcze wam pokażemy na szybko Yy, moja, moja produkcja ostatniego czasu. Yy, swoją drogą, jak widzicie, tak u nas wyglądają wszystkie posiote paletki różnych, różnych upraw. Głównie co się w oczy rzuca, to jest cebula. Cebulę w tym roku planujemy dość dużo. Tu już mamy na dzień dzisiejszy, a dzisiaj mamy kierego dwudziestego siódmego marca. Późno, bo późno, tak wyglądają papryki, pomidory. Selery tam są z tyłu. Tu mamy cebulę, cebulę. Tu była na próba wysioto cebula z zeszłego roku. Połowa białej, połowa czerwonej. No wylazły, widzicie, trzy sztuki. Także z cebulę raczej się będziemy wycofywać z siocio starych nasion. Raczej eno, yy, eno najnowsze, eno najświeższe nasiona. Yy, tu mamy pory. Tu jest kolejno cebula, tu jest, yy, tu jest też czerwono posioto, ale świeższe nasiona. Tu już zaczynają wychodzić kalarepy, coś sałaty chyba, nie? Ja.
No patrz, jaka jest różnica między tą otoczkowaną, co była, a zwykłą.
Mhm. A ta otoczkowana to była ta z Allegro, nie?
Ta omega, no.
Od, od Omega otoczkowano z profesjonalnych nasion. Odsypano.
Olbrzymie liście nie ma.
No, widać, że jakiś tam potencjał tej, tej, tej rośliny jest większy.
A tu jest co?
Tu niby jest masłowo sałata też. Tu czekamy na y, szklarniowego ogóra. Obejrzymy, co z niego wyjdzie.
Trzy.
Czyli trzy nasiona, z czego jeden, nie jeden, wszystkie, wszystkie siał nasz synek, także ciekawe, jak mu to wyszło.
No jedne może nie wyleźć, no bo wcisnie do pół...
Jedno może być, jedno może być głęboko, ale obejrzymy.
<laughs> Wcisnie do pół doniczki.
Tu mamy kolejną cebula, tu są yy, kapusty, kalafiory. A kalafiory coś jakieś ospałe strasznie. Yy, kapusty już coś tam dość fajnie wyłażą, a tu mamy yy, posioto cebula yy, z podłużnych, tako typu szalotki, coś mniej więcej yy, z, z Agrooazy, z Raciborza, z Wilmorinu nasiona, także obejrzymy, co z tego będzie. No a czym się chciałem przede wszystkim pochwalić, to jest, to jest właśnie ta półka. No i muszę tu kolejny raz podziękować producentowi tej szklarni, czyli P T F Polska z Imielina, za no, konkretną współpracę. Działo się, działo się z tymi ludziami bardzo dobrze. Zaopatrzyli mnie w części. Wszystkie takie jak, jak potrzebowałem, wszystko przysłali. Wiadomo, profile tu są docinane, to jest profil kupiony na zapas i poprzycinany, ale złączki wszystko, wszystko jest fabryczne z tego, co składają szklarnie. No i półka jest mojego autorstwa. Tu jest poliwęglan, on jest chyba dziesięciomilimetrowy, biały, nieprzezroczysty. Zasada tej półki jak największa, jak najbardziej pojemno, żeby, żeby zmieścić jak najwięcej, jak najwięcej tacek.
A druga zaleta, kierą, <clears throat> sorry, którą musiała spełnić, drugie zadanie, to jest to, żeby była szybko demontowalna, czyli jak tu posadzimy pomidory, posadzimy papryki, coś, co się wysoko pnie, na przykład ogórek szklarniowy tak samo. Mamy tutaj, tu wam pokażę, o pięć wkrętów takich, tak jak są wszystkie te zastrzały, pięć wkrętów wykręcą yy, i tu z tych złączek normalnie puk do góry wychodzi z tych profili yy, i, i tu jest półka oparta, normalnie leży na tym, na tym profilu drugim. Yy, sztywne to jest konkretnie, jakbym pokazać, widzicie, ugino się, ale to jest no sprężystość tu tego profila. I czy ta półka jest pusto, czy nie, czy jest załadowana tak jak teraz, rośliny są wszystkie podlote, cała ziemia jest namoczona konkretnie, jest to dość, dość wielki ciężar. A widzicie, półka jest prościutko. Woda elegancko się trzymie, czy ją podlejemy tu, tu, czy tam, ona się fajnie rozleje, bo półka jest całkowicie w poziomie. Jest to fest stabilne, nie ma z tym żadnego problemu z tą półką. Myślę, że nawet by my się mogli, Gosia by się mogła tu położyć i o tu i spokojnie by ta szklarnia wytrzymała. To by włożyło ile? No włożyłoby to. Nie są my jacyś fest grubi, nie są my jacyś ten, ale jak na plastik, jak na takie tworzywo, ciężar by był dość duży, ale myślę, żeby to, żeby to smogło.
Ze sto piętnaście kilo.
Także cicho, Rody nie musi wejść, wiele włożymy. Także yy, pozdrawiamy ze szklarni, pozdrawiamy z naszych upraw. Yy, no i zachęcamy do oglądania yy, kolejnych odcinków i śledzenia, jak te, jak te uprawy się u nas prezentują, czy to we szklarni, czy to we, yy, we folii, której jeszcze nie ma, no i na polu. A odnośnie folii będzie też, yy, będzie też odcinek i będzie pewno firma, kiero, yy, kiero polecił mi sąsiad. Firma, kiero jest u nas tutaj z Rybnika. Yy, I bardzo porządna firma, bardzo porządni ludzie, którzy tam robią. Także będzie z tego osobny odcinek, już teraz na niego zapraszamy. A tymczasem mamy niedziela, także my idziemy się troszkę zrelaksować, odprężyć, będzie rożno, będzie wuszt. A wy tymczasem miejcie się i też fajnie zorganizujcie czas. Do zaś.